Która ryba nie obawia się wpłynąć do paszczy rekina ludojada? Techpedia. Tylko sprawdzone informacje.
Three, two, one.
Do takich odważnych ryb należy wargatek sanitarnik, który zamieszkuje płycizny ciepłych mórz i oceanów. Rekiny, ale również i niebezpieczne mureny są na liście najlepszych klientów wargatka, który zajmuje się oczyszczaniem skóry, płetw, skrzeli i całej jamy gębowej. Rybki nie tylko usuwają resztki pokarmu, ale przede wszystkim zajmują się likwidacją pasożytów i alg. W określonych miejscach pracuje kilku dorosłych osobników i młodsze rybki. Zwierzęta te mają doskonałą pamięć, tak więc jeśli jakaś ryba podpadła, na przykład próbowała ich kiedyś zjeść, musi ponieść karę i czeka na usługi znacznie dłużej niż pozostali klienci, których zachowanie nigdy nie budziło zastrzeżeń. Jeśli podczas badania morski lekarz chce, aby groźny rekin podniósł płetwę albo otworzył skrzela, trąca go lekko pyskiem. Jeśli filmik Wam się spodobał, zasubskrybujcie kanał i dajcie łapkę w górę.